Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy łatwo jest uszkodzić wtyk USB typu C w terminalu SumUp Solo. Jeżeli wyjmiemy nasz terminal z obudowy, możemy zobaczyć wtyk USB typu C, aby móc połączyć terminal z obudową. Teraz może kogoś martwić, że przy ciągłym wsadzaniu i wyciąganiu właśnie terminala możemy uszkodzić ten wtyk. Na szczęście twórcy przewidzieli to i stworzyli taki zakres ruchu, który pozwala spokojnie nam wsadzić terminal do obudowy. Wystarczy go tylko odpowiednio włożyć i możemy go wsadzić. I tak samo możemy go wyciągnąć, możemy go wygiąć właśnie do takiego momentu. I jeszcze raz wkładamy sobie. Tutaj trzeba tylko odpowiednio sobie trafić. I zdecydowanie to ułatwia wsadzanie oraz wyciąganie tego terminala oraz niweluje ryzyko zniszczenia tego wtyku. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!